Jeżeli planujesz pracę pośrednika, to musisz na początku te, te, tego procesu zadać sobie pytanie, jakie umowy chcesz podpisywać ze swoimi klientami. Tak naprawdę rynek się dzieli na takie dwie formy umów i e, niestety pierwsza z nich dominuje. Większość pośredników podpisuje tak zwane umowy zwykłe, albo ja je nazywam śmieciowymi, albo statystycznymi. Dlaczego? Dlatego, że tego typu umowa właściwie nie zobowiązuje żadnej ze stron do niczego w trakcie całego procesu. Jedynie do tego, że jeżeli klient, klient sprzeda swoją nieruchomość klientowi, którego przyprowadzi pośrednik, to powinien takiemu pośrednikowi zapłacić pieniądze. Najważniejsze pytanie, jakie trzeba sobie zadać przy tych umowach, to jaka jest ich skuteczność. Warszawskie Stowarzyszenie Pośredników Nieruchomości, to jest największa organizacja w Polsce, podaje, że skuteczność takich umów to jest od trzech do sześciu procent. To znaczy, że taki pośrednik musi tych umów podpisać około stu, żeby od trzech do sześciu sprzedać. To jest olbrzymia praca. Ja ze swojej strony cały czas zastanawiam się, dlaczego klienci to jeszcze podpisują. Druga forma umowy to jest umowa ekskluzywna, czyli umowa systemowa. Ta umowa dokładnie określa, co zrobi dla klienta pośrednik i później e, jak odbędzie się cały proces sprzedaży. Natomiast klient daje nam czas. Mówi: dobrze, kochany pośredniku, daję Ci na przykład sześć miesięcy na sprzedaż mojej nieruchomości. Jaka jest skuteczność tych umów? W moim biurze, jeżeli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podzielę liczbę sprzedanych umów przez liczbę podpisanych umów, to wychodzi mi około osiemdziesiąt procent. To znaczy, że agent Remax Smart, który podpisuje umowę, który podpisze dziesięć umów, prawdopodobnie osiem ich sprzeda. Jeżeli chcesz się nauczyć takiej formy sprzedaży, jeżeli chcesz zostać pośrednikiem, to serdecznie zapraszam do mojego biura. Chętnie porozmawiam na ten temat przy kawie.